Dzień dobry Państwu. Gmina Nowogard nie tylko zajmuje się budową dróg, chodników, budynków komunalnych, ochroną zdrowia, oświatą, ochroną środowiska, ale zajmujemy się również zwierzętami i głównie zwierzętami bezdomnymi. I kilka lat temu nawiązaliśmy współpracę z wolontariuszami, panią Kasią, panią Beatą i panią Marcelą, które oddają serce, czas i poświęcają się, aby pomagać bezdomnym kotkom głównie i kocurom. Nawiązaliśmy z nimi współpracę i co roku kupujemy karmę jako gmina Nowogard i przekazujemy paniom, a do pań już się zgłaszają osoby, które wiedzą, gdzie są bezdomne koty, które trzeba dokarmić. Karma jest sucha, karma jest mokra. Dzisiaj przekazaliśmy siedemset osiemdziesiąt puszek karmy mokrej i ponad trzysta czterdzieści kilogramów karmy suchej, więc od dzisiaj można zgłaszać się do pani Kasi, do pani Marceli, do pani Beaty po to, żeby mieć czym dokarmiać bezpańskie czy bezdomne, tak by należało powiedzieć, koty. Są w Nowogardzie i w gminie Nowogard w sołectwach osoby, które zajmują się pomocą bezdomnym zwierzętom, także już ta karma, można powiedzieć, od dzisiaj trafia. Przy okazji rozmawialiśmy o akcji kastracja i sterylizacja dziko, dziko żyjących zwierząt, dziko żyjących kotów, kotek, ale również kotów właścicielskich, bo taki program uruchomiliśmy, zdaje się, dwa lata temu i wszyscy właściciele bądź ci, którzy widzą, że są bezdomne koty, mogą zgłaszać się do nas i my finansujemy kastrację i sterylizację. Kastracja dotyczy kocurów, sterylizacja dotyczy kotek. Wystarczy, że taka osoba zgłosi się do nas, do Wydziału Gospodarki Komunalnej, do pani Magdaleny Piórko, wypełni stosowny, prosty formularz, naprawdę to jest jednostronicowy dokument kontaktowy i my finansujemy, wskazujemy gabinet weterynaryjny i finansujemy sterylizację i kastrację kotów. Mogą z tego korzystać właściciele, którzy mają kota u siebie w domu, na podwórku, w mieszkaniu, ale mogą z tego korzystać również osoby, które opiekują się bezdomnymi kotami i tam też również nasza pomoc płynie.
W ubiegłym roku gmina Nowogard sfinansowała sterylizację dwustu pięćdziesięciu jeden kotów. W tym roku tych zabiegów wykonanych jest już dwadzieścia osiem. Gdyby ktoś z mieszkańców chciał wysterylizować kota swojego lub bezdomnego, może złożyć wniosek w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miejskiego w pokoju numer pięć. Wnioski do pobrania są na stronie internetowej urzędu lub właśnie w Biurze Obsługi Interesanta.
O akcji sterylizacji i kastracji.
Myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa. Chciałabym, żeby więcej osób się w to angażowało, żeby nie przychodziło obojętnie, bo to nie jest bardzo trudne. Dzięki temu zamykamy błędne koło, pomagamy tym zwierzętom, nie ma chorób, nie ma bezdomności.
Zachęcam serdecznie do współpracy z gminą Nowogard również w zakresie pomocy zwierzętom. Taki dział u nas też jest i też się tym zajmujemy. Gmina to nie tylko drogi, to nie tylko chodniki, to nie tylko budynki, to nie tylko oświata, służba zdrowia, ale również zwierzęta. Także zachęcamy serdecznie do współpracy. Wszystkiego dobrego.